Dzień dobry, witamy w programie Look na kulturę, a moimi Państwa gośćmi są dzisiaj Anna Urbańska, Lubuskie Laboratorium Książki Biblioteki Norwida oraz Artur Beling, wykonawca, autor, reżyser sztuki, którą będzie można dzisiaj zobaczyć właśnie w ramach Czytelni Dramatu.
Dzień dobry.
To już ostatnia odsłona tego akurat projektu, sztuka Twojego autorstwa.
Tak, oczywiście pod pseudonimem Gunnar Hayen.
Oczywiście.
No jest to bardzo, bardzo nietypowa sztuka.
Czy ona była kiedykolwiek pokazywana? Czy to pierwsze, pierwsza odsłona?
Nigdy, ani nie była czytana nawet publicznie.
Odsłona to chyba nawet za dużo powiedziane, bo nie wiem, czy tam będzie dużo światła. Będzie coś odsłonięte.
Tak, ona nosi tytuł MEHR LICHT, czyli po ciemnej stronie, czyli więcej światła, ale mm, istotą tej sztuki, jakby pomysłu takiego samego, który dźwiga całość, jest to, że w pewnym momencie gaśnie światło na scenie i aktorzy grają w ciemności. Ale nie jest to Teatr Polskiego Radia, bo teatr jest sztuką wizualną, w związku z czym rozdaje się widzom latarki, żeby sami sobie świecili na to, co chcą.
A co się będzie działo na scenie, to musimy zobaczyć sami.
To jest taka sztuka, która się opiera na pewnych opowieściach, które nowo poznani przez siebie ludzie rozgrywają w ciemności, z jednoczesnym strachem przed sobą, no bo wiadomo, że sytuacja jest nietypowa. No i tam taki, takie wątki dotyczące snutych przez nich bardzo dziwnych opowieści się rozgrywają.
To są osoby, które poznały się w internecie, w sieci.
To są osoby, które poznają się w internecie na tej zasadzie, że jest jeden człowiek, który jest vlogerem, który znalazł adres internetowy na karteczce wczepionej w pióra stojącego na główce kapusty na polu jastrzębia, czyli już jest nietypowo.
Bardzo. Czyli tak naprawdę ta ciemność, która jest między tymi postaciami, jest tym taką naprawdę wielką niewiadomą. Tym, czego nie wiemy o drugiej osobie, która jest po drugiej stronie ekranu.
Jest kluczem, bo to jest w ogóle zainspirowane, co ciekawe, myślę, że to ciekawe, zainspirowane tym, co kiedyś dawno czytałem, książkami Carlosa Castanedy, takiego człowieka, który niby był etnologiem, który badał Indian meksykańskich i jego najsłynniejsze książki to opowieści Don Juana, Podróż do Ixtlan i wiele innych. Ale chodzi o to, że tam jakby głównym motywem tych książek i tego wszystkiego jest to, na co nasz umysł się zgadza, żeby było prawdą. Że to, co je, wydaje nam się prawdą, niekoniecznie prawdą jest. Umysł decyduje o tym, co jest prawdą.
A jaką prawdę zobaczą dzisiejsi odbiorcy Czytelni Dramatu? Myślę, że dużym zaskoczeniem będzie to, jak dostaną latarki.
Z pewnością, zwłaszcza że skoro jest to czytanie performatywne, to każdy spodziewa się tutaj aktorów z kartkami w rękach i tak będzie, bo faktycznie i Artur, i Beata będą dzierżyli w dłoniach scenariusz, czyli tekst dramatu, natomiast w pewnym momencie zgaśnie światło, wcześniej widzowie otrzymają latarki, w które już biblioteka się zaopatrzyła, więc to rzeczywiście będzie coś nowego, coś ciekawego, a z pewnością sztuka, której ja osobiście jeszcze nie słyszałam, bo tak jak Artur powiedział, będzie to pierwsze czytanie sztuki, to myślę, że będzie na tyle oryginalne i na tyle ciekawe, na ile już Artura zdążyliśmy poznać z jego wcześniejszych tekstów. Także z pewnością będzie to coś intrygującego, coś, co zmusza do myślenia i coś, co zawsze pozostawia jeszcze znak zapytania.
Każda z tych odsłon czytelni dramatu pokazuje, że to, co nam się kojarzy z czytaniem tekstu, takim nudnym, szkolnym, jeszcze z podziałem na role, to tak naprawdę tutaj mamy gotowy teatr, wprawdzie z kartką w ręku, ale pokazujący zupełnie najróżniejsze możliwości interpretacyjne.
To jest coś takiego, co jest jakby stadium pośrednim pomiędzy, powiedzmy, Teatrem Polskiego Radia, czyli słuchaniem tekstu, słuchowiskiem, a że realnym teatrem, czyli takim dziwadlem, gdzie się patrzy, tak?
Mhm.
Bo teatr jest mimo wszystko sztuką wizualną. No i to jest coś takiego pośredniego, takie czytanie performatywne, a my też staramy się dostarczyć ludziom no, tego, co w tych sztukach moich akurat jest, czyli takiego bardzo specyficznego poczucia humoru, więc myślę, że tam no, widzowie wyjdą raczej uchachani.
Ta sztuka jeszcze nie była pokazywana, nie była jeszcze czytana. Jest rozpisana na dwie osoby. Jesteś ty, jest Beata Beling. Czy to zostało tak właśnie pomyślane, żeby kompaktowo móc grać to w różnej przestrzeni?
To jest sztuka, którą ja napisałem dla swojego przyjaciela, dla Marka Zgaińskiego, który dysponował przestrzenią teatralną mniej więcej, no nie wiem, no taką jak to zielone studio tutaj, w którym siedzimy, czyli parę metrów na niewielką głębokość, też dwa trzy metry głębokości sceny, więc to można rozegrać dosłownie w każdej przestrzeni.
Mhm.
Bo to, jak mówię, się nie opiera na jakiejś dynamicznej akcji i akrobacjach, tylko na opowieściach, które ci ludzie ze swojej głowy wysnuwają.
Mhm. Rozumiem. <laughs>
Więc tym bardziej to jest ciekawe, że właśnie ta, ta sztuka nadaje się na czytanie performatywne, bo jest dużo tekstu, jest właśnie dużo takiej opowieści. Niekoniecznie musimy się tutaj przede wszystkim skupiać na tej części wizualnej, teatralnej, tylko ten tekst jest meritum.
Mhm. Skąd pomysł?
Pomysł, no jak mówię, napisałem to dla swojego kolegi, który zarówno dysponował maleńką przestrzenią, jak i skromnymi obsadami.
Mhm.
No i to jest coś troszeczkę inspirowanego tym, co on jakby serwuje, serwował w swoim teatrze. To się nazywało Mój Teatr i było zlokalizowane w Starej Myjni Samochodowej w Poznaniu. Więc już same okoliczności przyrody są fajne. pięćdziesiąt osób tam wchodziło na widownię. No i to jest bardzo kameralna sztuka, na bliski kontakt. A pomysł, no, ja bardzo lubię w ogóle sztuki dekonstrukcyjnej. Praktycznie to jest jedna z niewielu, w, których, w której tej dekonstrukcji nie ma. Nie ma, że jesteśmy nagle oto w teatrze, w teatrze, czyli widzowie i tak dalej. Ujawniamy całą taką, obnażamy sytuację teatralną, nie? Tu jest ta czwarta ściana wyraźna, za której tylko właśnie błyszczą latarki.
<laughs> Lubisz później rozmowy z widzami?
Tak, bardzo, dlatego że to jest dla mnie też inspirujące, bo ludzie nieraz pytają o takie rzeczy, które dla mnie są takim punktem wyjścia do czegoś. Także ja bardzo lubię opinie, bardzo lubię dostawać po uszach również za to, co, co, co robię, dlatego że to jest informacja zwrotna. Ja tego nie traktuję nigdy jako, nie wiem, krytyki, że ja jestem do kitu w tym momencie dramaturgiem i tak w ogóle, bo nie jestem. Natomiast, <laughs> natomiast jest to dla mnie informacja zwrotna, co tak naprawdę widz może z tego wynieść, nie?
A zdarzyło ci się zainspirować właśnie opowieścią albo czymś podpowiedzianym przez kogoś z publiczności, z widzów?
Może nie tyle... Tak, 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 tak. To się zdarzało, ale to przy innych wywiadach, na przykład gdzieś tam w, też w lokalnych mediach, gdzie widzowie na przykład do nas dzwonili w trakcie wywiadu i zamawiali, o czym by chętnie zobaczyli sztukę, bo tak też może być. Można zrobić researching, tak? I wcale nie znaczy, że należy robić coś pod publiczkę czy pod widza, ale należy robić tak, jak no, Amerykanie mnie nauczyli, że należy robić teatr czy cokolwiek, sztukę w swoim stylu, ale jednocześnie myśleć, kto mógłby za to zapłacić.
Hmm? <laughs> Kto mógłby za to zapłacić, ale też kto mógłby to wyreżyserować? Wyobrażasz sobie, że ktoś inny mógłby zrobić ten tekst?
Wiesz co, to jest tak, że sztuki, które pisze aktor, a jestem aktorem, najczęściej zawierają już bardzo precyzyjne wskazówki co do realizacji, bo to jest jednak coś, co się rozgrywa w trakcie pisania już w wyobraźni i didaskalia bardzo precyzyjnie określają, co tam się dzieje. Natomiast inne sprawy, tak jak temperatura uczuć i takie inne sprawy, no to już jest dowolne.
Publiczność też mogłaby zamówić sobie jakąś sztukę, która publiczność oczywiście Biblioteki Norwida, czytelni dramatu.
A to jest bardzo ciekawa propozycja. W ogóle te, robiliśmy coś takiego w Czytelni Dramatu, co koordynował jeszcze Janusz Łastowiecki i były to e, improwizowane spotkania kabaretowe.
Mhm.
To w zasadzie to nie była Czytelnia Dramatu, przepraszam. To były takie improwizowane spotkania kabaretowe i rzeczywiście kabareciarze.
Tam były monologi, chyba można...
Tak, i to były teksty i były skecze jakby inspirowane publiczno- z publiczności, tak? Czyli to było coś rzeczywiście na zamówienie e, widzów, więc tutaj taka forma zamówienia sobie sztuki, czy jakiegoś tekstu, albo jakiegoś wątku do sztuki, który będzie prezentowany w Czytelni Dramatu, jest ciekawym pomysłem. Co ty na to, Artur?
No można by w ogóle zrobić już, moja wyobraźnia już mi zaczęła pracować, więc można by zrobić w ogóle coś takiego, żeby dać ludziom ankiety i, i żeby pozaznaczali z losowych, znaczy nie, z, ze sprecyzowanych przez nas no, na przykład możliwych wątków, czy też yy, opowie- no, jakichś wątków no, dramatycznych, żeby zaznaczyli te, które ich najbardziej interesują, a potem spróbować to wpakować wszystko w jedno.
Mhm. Chociaż dużą też na pewno wartością czytelni dramatu jest to, że ona pokazuje te teksty, które jeszcze nie zaistniały, jeszcze w przestrzeni publicznej.
Mhm.
Tak, staramy się za każdym razem wyszukiwać takie teksty, które nie były prezentowane, przynajmniej tu w Zielonej Górze. No akurat ten tekst w ogóle nie był jeszcze prezentowany, więc tym bardziej będzie to premiera, pierwsza odsłona. I rzeczywiście szukamy takich współczesnych tekstów, dzisiejszych bardzo współczesnych dramaturgów po to, żeby popularyzować sam, samą formę, jaką jest dramat.
Nie mówiąc już o tym, że są to lubuscy tutaj <laughs> nasi rodzimi,
Twórcy.
Tak.
rodzimi autorzy.
Tak, ale ja od razu się przyznam, że ja się brzydzę lokalnością. Nie cierpię takich rzeczy, które są osadzone w jednym miejscu jakby tak lokalnie.
One tracą na uniwersalności.
No raczej, raczej bawi mnie osadzanie czegoś w zupełnie nieokreślonej przestrzeni, czy też nieokreślonym kraju, czemu nie?
Stąd też twój pseudonim, który jest taki skandynawski.
Nie, Gunnar Hayen wynikł z zupełnie czegoś innego. Gunnar Hayen, owszem, miał brzmieć skandynawsko, ale muszę ci powiedzieć, że bardzo trudno znaleźć w sieci, inaczej, trudno znaleźć taki pseudonim, którego nie byłoby w sieci, czyli nazwisko, które brzmi prawdopodobnie, ale nie byłoby go w sieci. A w tym wypadku wynikło to, wynikło to z plakatu do sztuki Trzy Świnki, która też została przez nas zrobiona, w ogóle świetna, ale tam na plakacie byłbym ja jako autor, ja jako reżyser i ja jako aktor, więc to już było za dużo. I stwierdziłem, że fajnie by było, żeby tam się pojawił jakiś inny człowiek. No i ten Gunnar Hayen jest wynikiem tego. Do tego stopnia postanowiłem zrobić mistyfikację, ale nie zrobiłem jej do końca, że chciałem założyć stronę internetową Gunnar Hayen kropka E U, kupić po prostu europejską domenę i zrobić tam całą stronę po szwedzku.
Zapraszamy w takim razie na ostatnią w tym cyklu odsłonę Czytelni Dramatu, dzisiaj o godzinie osiemnastej w Norwidzie.
Tak, i tutaj musimy dodać, że jest to czytelnia, która realizowana jest w ramach projektu, na który Biblioteka Norwida pozyskała środki z Krajowego Planu Odbudowy i Zwiększenia Odporności oraz Unii Europejskiej. Wstęp jest wolny, jak wspomniałaś, dzisiaj godzina osiemnasta, sala Janusza Koniusza. Natomiast jeśli ktoś osobiście nie będzie mógł wziąć udziału, to zapraszamy do oglądania również transmisji online.
To też może być ciekawe.
No a ja gwarantuję, a ja gwarantuję z kolei, że to na pewno dla widzów będzie jazda bez trzymanki, bo czegoś takiego nigdy nie widzieli.
To tym bardziej zapraszamy. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dzięki.
Dziękuję.
Do zobaczenia.